Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Cię na taki filmik, na taką pogadankę. Jest to makijaż z wykorzystaniem palety Zoeva Caramel Melange. Bardzo, bardzo jeszcze raz przypominam, ciekawa paleta, która jest fajnie skomponowana, z fajnymi kolorami i ten makijaż właśnie jest z wykorzystaniem tej palety. Jest to makijaż w takich ciepłych tonacjach i przede wszystkim mam kilka rad również dla powieki opadającej, więc jeżeli taką masz, to serdecznie Cię zapraszam na ten filmik. E, oczywiście zachęcam jeszcze raz do subskrypcji, abyś była ze mną na bieżąco, na mojego fanpage'a, więc jeżeli, jeżeli mnie nie obserwujesz, to, to zapraszam Cię na Facebooka czy na Instagrama. No i zachęcam Cię oczywiście do obejrzenia tego filmiku. Miłego oglądania. I czas na głównego bohatera. Jest to paleta Zoeva Caramel Melange. Bardzo, bardzo się polubiłyśmy, więc Miłość, miłość tutaj jest odwzajemniona. Naprawdę świetna paleta. I to jest paleta, która jest dla mnie paletą, którą można wykorzystać na dzień, jak i na, na wieczór. Bardzo, bardzo ciekawe kolory. Nie należy się bać tego ostrego koloru pomarańczowego w, w małej ilości, może bardzo ładnie rozświetlić powiekę. I fajne są właśnie tutaj te trzy, trzy maty, które służą też i do konturowania, ale pięknie mogą tworzyć, tworzyć tutaj, podkreślać tęczówkę zieloną, brązową. Jest to naprawdę paleta, która naprawdę pięknie wygląda przy każdej tęczu, tęczówce. Ok, i zaczniemy od um, koloru bazowego, um, czyli wax, wax paper. One się nie sypią, te cienie, więc naprawdę, naprawdę są świetne. To jest Glambrush O piętnaście. Zaledwie wiórki. Nakładam ten cień na całą powiekę, żeby lekko też i zagruntować korektor. Zrobimy bardzo delikatny makijaż, który jest na co dzień. Można go później troszkę zmienić i dostosować na wieczorne wyjście. Aby wykonturować oko, użyję Universal Delight Glambrush O czternaście. Ja mam z kolei mocno opadającą powiekę, więc najlepiej nakładać ten, ten cień, który jest bardzo cielisty w lekkiej tonacji różowej, więc on mi tylko i wyłącznie podkreśli tutaj e, powiekę, ale przede wszystkim schowa górną, czyli bardziej e, skup się na nakładaniu cienia do konturowania oka przy otwartym oku. Nie podnoś za mocno, bo wtedy ten cień niestety nie będzie widoczny. Przy opadającej powiece musisz bardzo dobrze i mądrze wybierać cienie, które służą do konturowania oka. One nie mogą być za mocno, naprawdę muszą być bardzo, bardzo cieliste, z lekkim właśnie beżem, różem.
Najlepiej jakbyś patrzyła na wprost siebie i tutaj przy zewnętrznej części rozpoczęła blendowanie. Lekko możesz tutaj wyjechać na zewnątrz. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny cień. Jest naprawdę świetny. Jest bardzo dobrze napigmentowane, napigmentowany, ale nie jest bardzo, bardzo intensywny, więc dla powieki właśnie opadającej jest naprawdę świetny. I teraz e, przyciemnimy troszeczkę <clears throat> zewnętrzny kącik i zastosujemy sobie może Alchemy tym samym pędzlem. I taka sama zasada, patrzymy wprost i delikatnie przyciemniamy zewnętrzny kącik. Możesz sobie zobaczyć. W tym momencie ja już nie tylko i wyłącznie manewruję przy zewnętrznym kąciku. Zatrzymała się kamera, nie wiem w którym miejscu, w każdym razie jeszcze raz powtórzę. Tutaj zewnętrzny kącik interesuje mnie, delikatnie blenduję ten kolor Alchemy, lekko rozprowadzam go ku wewnętrznej stronie. Okay. I podobnie.
Jeszcze chciałabym lekko przyciemnić zewnętrzny kącik, więc zastosujemy teraz ten najciemniejszy kolor Edible Gem. Bardzo delikatnie. I powiekę ruchomą mam czystą, więc tutaj nałożymy jasny, jasny cień, ale przede wszystkim skupiłyśmy się na tutaj zewnętrznej części. Jeżeli masz właśnie opadającą powiekę, pamiętaj o tym, żeby bardzo często patrzeć wprost siebie, na wprost siebie, dlatego że będziesz widziała, w jakim momencie i gdzie powinnaś dołożyć koloru ciemniejszego, ale też i gdzie możesz wyjechać, żebyś nie było, żeby, żeby ten cień nie był za wysoko, ale też i za nisko, tylko że jeżeli będziesz malowała się przy podniesionej powiece, będziesz przekrzywiała w ten sposób, jeżeli później wyprostujesz się, zobaczysz, że tych, tych cieni praktycznie nie będzie widać, więc żebyś uniknęła tego efektu, patrz na wprost siebie, ale pamiętaj, żeby te cienie nie były też za wysoko. I teraz jasny kolor, wracamy do Wax Paper, nałożę pędzlem Jane Iredale Eyeshadow. Jest bardzo mocno napigmentowany, jest po prostu świetny. I nałożę go jeszcze we wewnętrznych kącikach, żeby oczyścić trochę oko.
Ułożę go tylko i wyłącznie na środek, ale jest mocno napigmentowany. Wow, super. Nałożę jeszcze Almond Bird, ten złoty. Bardzo delikatnie, żeby ładne było przejście. I od razu na dolną powiekę. Ok, żeby wykończyć makijaż, nałożę jeszcze kredkę z Sephory. Jest to kredka żelowa, wodoodporna w kolorze sześć Rich Copper. Bardzo fajny efekt daje, naprawdę świetna. Ja nie muszę kredką wjeżdżać pomiędzy linią rzęs, pomiędzy kępkami rzęs, dlatego że mam makijaż permanentny oka, kreskę, więc już nie muszę bardzo mocno wchodzić pomiędzy. Mam już efekt tego właśnie zagęszczenia. Ok. Teraz lekko rozcieram kredkę, bardzo delikatnie, czystym pędzelkiem. Czas na tusz. Mój ulubiony Bourjois. Jest to Volume Reveal Ultra Black. I przy opadającej powiece bardzo ważne jest malowanie rzęs, dlatego żeby się nie pobrudzić, należy, najlepiej ja sobie tutaj wezmę większe lusterko, należy podnieść lekko powiekę i w ten sposób malować. Jeżeli właśnie masz problem z tuszem, bardzo często brudzisz sobie powiekę, podnieś lekko Powiekę i one przez to się, te rzęsy mm, będą wywinięte i nie będziesz miała możliwości powrócić. Dolnej jeszcze nie mamy. Ale czas się zająć jeszcze dolną powieką, więc teraz zmieniamy pędzelek na mniejszy. Maestro dziesięć, trzysta dwadzieścia, chyba dziesięć albo trzysta dwadzieścia. I na zewnętrzny kącik zastosujemy właśnie ten After Test. Mocno pomarańczowy kolor. I pada. Jeżeli chcesz, żeby cień był bardziej intensywny, musisz go właśnie nakładać w ten sposób, bardziej przyklejać do skóry i lekko rozcierać. Wtedy uzyskujesz największą pigmentację. Bo jeżeli będziesz go mocno rozcierała, niestety ten kolor staje się mniej intensywny, ale jest piękny. I pięknie łączy się z tym Almost Burnt. Jeszcze dam ten najciemniejszy, by ładnie połączył się z górną powieką. Dosłownie bardzo delikatnie. Beauty Blenderem możesz wszystko sobie oczyścić, więc teraz czas na brwi. Użyjemy paletki klasycznie Bell Hypoallergenic. Jest to zero trzy. I teraz użyję tego wosku, delikatnie dotykam i przejeżdżam po brwiach bardzo delikatnie. To mi fajnie utrwali te brwi, lekko je natłuści, ale przede wszystkim bardzo dobrze je utrwali.
Czas na konturowanie. Becca jest to Low, Low Lighting Highlight. Bardzo, bardzo dobry puder do konturowania. Przede wszystkim ma świetny odcień. Użyjemy pędzla Glambrush T sto sześć. Jest taki bardzo mały, ale delikatnie. Przede wszystkim przy konturowaniu skupiam się tutaj, na tej części i lekko rozprowadzam puder, przybliżając się do ust, ale tutaj głównie ten puder jest bardzo mocno napigmentowany, więc naprawdę musicie uważać. Delikatnie. Okay. Teraz czas na rozświetlenie. Glambrush T dziewięć. Ten rozświetlacz już bardzo mocno napigmentowany. Czas na usta. Tym razem będzie to pomadka z firmy Smashbox. Jest to kolor Nylon Nude. Bardzo ciekawy, fajny kolor. Naprawdę świetny. Jest to typowy nudziak, ale w takiej tonacji trochę lekko różowo ciepłej, więc pięknie wygląda na, na ustach, ale przede wszystkim bardzo ładnie podkreśla um, ciemne na przykład oczy. Dołożymy troszkę rozświetlacza z firmy również becca. Jest to Prismatic Amethyst. Glambrush O sto siedem. Zastosujemy tutaj we wewnętrznych kącikach. Ale jeszcze róż, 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 ani róż. Może ten róż z Benefit California wymieszam z Dandelionem. I mój ukochany pędzelek Glambrush sto cztery. Spryskujemy wszystko Evra Tonic hamamelisowy do twarzy.
I look jest gotowy. <clears throat> Jest to taki bardzo fajny, ciekawy makijaż w ciepłej oczywiście tonacji. Bardzo, bardzo polubiłam paletkę Zoeva. Żałuję, że wcześniej jej nie miałam. Caramel Melange. Jest to też makijaż, który właśnie jest stosowany dla osób z opadającą powieką. Mam nadzieję, że wyciągnęłaś z tego makijażu dużo dla siebie. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymaj się cieplutko i do zobaczenia następnym razem. Życzę Ci oczywiście miłego dnia. Również zachęcam Cię do subskrypcji, żebyś była ze mną na bieżąco. Jeżeli polubiłaś ten makijaż, ten filmik, to oczywiście poproszę Cię o kciuka w górę. Zapraszam Cię też na media społecznościowe, czyli na Instagrama BeautyMania podkreślnik Day Spa, jak i również drugiego, mój drugi profil Joanna podkreślnik Hemmerling podkreślnik makeup. Są to moje dwa profile, które, na których jestem prawie praktycznie codziennie, więc serdecznie Cię na nie zapraszam. Jeszcze raz życzę Ci miłego dnia. Jeżeli masz jakieś oczywiście pytania, to, to pisz do mnie, ja z przyjemnością odpowiem, więc czekam jeszcze raz na komentarze i życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia.